U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich
U drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie.
Czekam na Twe zmiłowanie, któryś pod postacią chleba, któryś pod postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Prawdziwy Bóg jesteś z nieba.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Modląc się o wyjście z kowida jak zwykle, prośmy jednocześnie Pana, aby w Polsce i na świecie też szkolnictwo miało wysoki poziom, było uczciwe, sięgało do prawdziwej wiedzy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę w Ducha Świętego,
święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas,
Ufamy, Tobie.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, Jezu,
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Dziękujemy za wspólną modlitwę koronką do miłosierdzia Bożego w naszym sanktuarium. Prosimy o subskrypcję, kto jeszcze tego nie uczynił, o kciuk w górę. Nadal trwa zbiórka na dom rekolekcyjny. Kto może, prosimy o wdowi grosz. A teraz posłuchajmy, co mówi do nas święta siostra Faustyna w dzienniczku.
Numer dziewięćset siedemnaście. O jak wielkie jest miłosierdzie Boże, niech je wysławia dusza wszelka. O Jezu mój, dusza ta będzie Ci przez całą wieczność śpiewać hymn miłosierdzia. Nie zapomnę wrażenia tego dnia, które miałam w duszy. Jest to już druga wielka łaska, którą tutaj otrzymałam dla dusz przed obrazem tym. O jak dobry jest Pan i pełen litości. Jezu, jak bardzo Ci dziękuję za te łaski.
O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy, władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Módlmy się. Boże, Ty nas odnawiasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do tego, żeby dać kciuka w górę, nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Jeśli chcecie też nas wesprzeć, pracę naszego centrum, to znajdziecie numer konta w opisie, żeby zrobić przelew albo takie linki do szybkich przelewów. Mamy też profil na Patronite. Jak ktoś chce w taki sposób nas wesprzeć, to też jest to możliwe. Za każde wsparcie wielkie dzięki. I jeśli chcecie jeszcze chwilę potrwać w Bożej atmosferze, to znajdziecie tutaj odnośnik do teledysku Mocnych w Duchu.